Co to kurwa jest? Podrabiane złoto? Jakieś jebane gówno. I takie gówno to mogę im kupić, kurwa, a nie sobie. Kurwa, człowiek inwestuje w chuj pieniędzy, a oni grają takiego chuja, że ja pierdolę, no. Nie. Tutaj jest yy, szyld na yy, mojej sieci bukmacherskiej. Autobet, tak. Wszystkich zachęcam do obstawiania. Dobre kursy, najlepsze wygrane. Yy, idziemy dalej. Tutaj właśnie yy, jest moja drużyna, właśnie ma przerwę. Yy, trenują przed jutrzejszym meczem. Yy, pewnie jesteście ciekawi, skąd piłka nożna. Piłka nożna zawsze była moją pasją. Dlatego wykupiłem cały ten ośrodek, yy, to boisko, ten orlik, wszystko to należy do mnie.
Akcja.
Witamy w kolejnym odcinku organizacji pod tytułem Skazani na sukces. Dzisiaj zajmujemy się branżą biznesową. Zaprosimy do nas człowieka, który jest znany z wielu przedsiębiorstw, między innymi sutenerstwo, narkotyki czy inwestycje w boiska. Nazywa się on Rafał K. Niestety nie możemy podać jego pełnej nazwy, ponieważ jest ścigany przez Wisła Sharks oraz Pruszków. Natomiast y, to jest człowiek, który da wam pewne wie, pewną wiedzę y, na temat biznesu, także zapraszamy do oglądania.
No dobra, halo, cześć Rafał. Wiesz co? No, bo, bo musi, musimy się ustawić, tak? Musimy z tobą porozmawiać. Tak, będzie whisky, będzie. Kupimy ci cygaro, dobrze? Nie ma sprawy. No ale kurwa, jak to masz teraz przemyt? Ja pierdolę. No. Dobra, dobra. To się dzwonimy później. Dobra, mam na, liczę na ciebie, dobra. Dobra, no to... Cześć szefie.
O, yy, dobry.
Witam panie Rafale.
Czego?
Wiesz co? No dzwoniłem do ciebie, żebyśmy coś nagrali, nie?
A, to wy, to wy, tak. Yy... Wiecie co, dajcie mi tak myślę... Czekajcie, bo tutaj... Mm, wiecie co, teraz mam jeszcze parę spraw do załatwienia.
Kurde.
Ale tak myślę, że...
Kurwa mać.
Do tak ambitnych chłopaków znajdę jakąś godzi- za godzinkę czas. Zresztą muszę...
A gdzieś mamy podjechać?
Jak, jakieś miejsce specjalne?
Yy...
Nie wiem. Jak to, jak to?
Mój lokal wyślę wam namiary.
Dobra.
Dobra, dobra.
Tak, nie będzie problemu.
No, to nie będziemy ci przeszkadzać, nie?
No, mam nadzieję.
Dobra, dobra, to dziękujemy.
Yy, dobrze, to do zobaczenia.
No.
Dobra, dzięki.
Kurwa jesteś.
Kurwa, kiedy ten skurwysyn przyjdzie?
Kurwa się spóźnia jak chuj. Ja pierdolę. Też nie, nie mamy kurwa czasu, nie?
Czekamy na niego jest kurwa dwie godziny, nie?
Robota.
Się kurwa, za ile będzie.
Kurwa.
To na którą spotkanie to jest? Chodźcie sobie chłopaki, zapraszam, zapraszam. Tutaj yy, mój, jeden z moich lokali. Dzisiaj zamknięty akurat. Ale dla was mogę zrobić wyjątek. Tutaj
Nie no wiesz co, my tylko na
Nie,
dziewczyny.
wywiad, nie? No.
my, my przyszliśmy.
Ale dobre dziewczyny tu są.
Nie wiem, ale nie, nie chcę ci też odstraszyć klientów, nie?
No stary, nie, w sensie wiesz.
Po prostu.
No jak chcecie, jak chcecie?
No stary, to zróbmy ten wywiad po prostu, nie? Masz czas teraz, czy nie masz za bardzo?
No, przydałby nam się.
No, no mam, już zarezerwowałem się dla was, no to mam, no.
No dobra, to idziemy.
No.
No, to chodźmy.
Tak, właśnie chciałem wam tutaj pokazać moją nową inwestycję. Yy, jest to bank. I... Szukacie może jakiejś roboty?
No przydałoby się, no.
Przydało się.
<laughs> Bo zdaje się, że właśnie coś dla was mam.
A co masz w ogóle?
No.
A właśnie... Tak, bank. Co ja bym mógł dla was mieć? A no tak, już sobie przypomniałem. Yy, może pomożecie tu chłopakom yy, jakieś tutaj dziury wykopać, jakieś rowy, cegiełki pokładacie. Wydaje mi się, że jesteście idealni na takie stanowisko.
Ach, piękny dzień.
No, szef to jednak jest najlepszy.
O, szef zawsze jest najlepszy, taka jest zasada.
Jak w ogóle zaczęła się pana kariera w biznesie? W ogóle co pan zaczął robić, na, co pan robił na początku tak naprawdę?
Tak, yy, poszedłem dość nietypowo.
Mhm.
Poszedłem w hazard.
Mhm.
Czasami jest to dziedzina dość zgubna.
Mhm.
Niektórych wynosi na szczyty. Ja miałem na szczęście to szczęście, <laughs> że wyszedłem właśnie na tym dobrze.
Mhm.
Yy, zacząłem obstawiać mecze piłki nożnej, ponieważ jak wcześniej wspominałem, właśnie ona zawsze była moją pasją. Yy, grana była, no to lepiej postawić nawet dwa złote i, i wygrać te dwadzieścia złotych, niż postawić te dwadzieścia złotych, walczyć niby o sto złotych, ale go nie wygrać. No to co jest lepsze, no?
Tak.
Dokładnie.
Do celu.
Ja właśnie też mam takie pytanie właśnie do pana, bo ja tak samo jestem początkującym biznesmenem i, i chciałbym właśnie się dowiedzieć, w jaki sposób to w ogóle działa, ten pański system, że właśnie z takich małych kwot pan potrafi pomnożyć je do,
Mhm.
Miliardów.
no tak, do miliardów, jakimi pan obraca na co dzień. Jest... Ej, bo psy, bo psy, bo psy jadą.
No jak wolisz, jak wolisz.
Kurwa, cięcie, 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 cięcie.
Już. Akcja.
Yy, no to właśnie wracamy po, po krótkiej przerwie. Tak jak yy, chłopaki tutaj wspominali. Mm, wracając do głównego wątku.
Tak, yy, obstawiając mecze, obstawiałem właśnie te niewielkie kwoty. Yy, I jest takie powiedzonko, trafne zresztą w moim przypadku również, że yy, grosz do grosza i uzbiera się duża suma. No i tak też stopniowo, stopniowo.
No widać to po panu, że jest pan ma- osobą majętną.
No my yy, i potem co? I stwierdziłem, że jak wygrywam duże sumy, to będę stawiał większe stawki. No i co? I kończyło się to tragicznie, bo stawiałem tyle, że w końcu zbankrutowałem i musiałem zaczynać od zera, tak?
Wszystkie firmy straciły.
Na, nawet jeszcze nie, nie, jeszcze nawet nie byłem tak.
Jeszcze nie byłeś na temat... Nie był pan w tym okresie, przepraszam, tak.
Pewnie dopiero był w gimnazjum, nie? No bo to jest taki wiek jednak wtedy.
Tak, tak, tak. To już coś tam, coś tam już myślałem o tym i tak, dokładnie, dokładnie jakieś tam.
Nie było na papierosy.
Tak, zostajmy przy papierosach, zostajmy przy papierosach właśnie.
Akcja.
Panie Rafale, jak w ogóle zaczęła się pana historia z branżą sutenerską?
Po prostu seksualność rządzi światem, tak?
Oczywiście.
Tak.
Widać to po dzisiejszych influencerach, influencerkach, które zbierają y, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy, a nawet miliony, tak? Y, obserwujących na y, takich jak, jak so, socialach, jak na przykład Instagram, tak?
W portalach społecznościowych, nie? Oczywiście.
Y, tak, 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 tak.
Ale w ogóle na przykład zadam, przepraszam, że przerwałem panu oczywiście, ale na przykład skąd w ogóle brał pan e, dziewczynę do takiej pracy? Na przykład czy, nie wiem, jakaś sprowadzał pan na przykład z Ukrainy, z innych krajów, czy jednak jakieś miał pan kontakty w Polsce?
Y, wie pan co, no ja tak y, lubię różnorodność, że tak powiem. Lubię różnorodność, żeby klient...
Mhm, różne gatunki, tak? Różne, różne smaki trochę.
Dzie- dziewczyny zza wschodu, tak?
Tak, y, y, żeby ludzie mają różne, możemy to porównać do y, smaków, tak?
Zza wschodniej granicy. Mhm. Mhm.
Ludzkich. Y, każdy ma swoje smaki, tak? Jeden lubi y, owoce bardziej takie po, polskie, tak? Jakieś y, jeżyny, ma, maliny, czereśnie, dokładnie, a nie, ktoś woli ananasa, tak?
Czereśnie. Tak.
Pomarańcze, banana.
Tak.
Mm.
Akcja. Dobra, panie Rafale, ja mam jeszcze jedno takie pytanie. Naprawdę y, bardzo mi zależy na pańskiej odpowiedzi. Y, czy ma pan jakieś porady dla naszych widzów? Y, ponieważ też chciałbym, żeby nasi odbiorcy y, mogli się z nami jakoś, tak, mogli się rozwijać i mogli też iść w nasze ślady.
Mogli się rozwijać. Coś się nauczyć, nie?
Y, nie wiem, czy ma pan coś, coś, co mogłoby im pomóc w tym kierunku.
Dla waszych widzów powiem tak, wytrwałość. Yy, aczkolwiek, no na, no na pewno ta wytrwałość, aczkolwiek jeśli chcecie czegoś więcej, chcecie poszerzyć swoją wiedzę, chcecie iść do przodu, yy, nie, nie stać w miejscu, yy, robić kroki do przodu, tak? Yy, cały czas robić jakiś postęp, czy to wewnętrzny, duchowy, czy to właśnie yy, fizyczny w jakimś biznesie, W swojej drodze życiowej po prostu, to zachęcam was do zakupienia mojego kursu, który normalnie kosztuje tysiąc złotych, ale dla pierwszych dziesięciu widzów yy, jest przecena na dwieście złotych. Także serdecznie zachęcam. Kto wie, może właśnie to ty zostaniesz milionerem tak jak ja. Tego ci życzę. Do zobaczenia. Że zrobimy jeszcze jednak zniżka, że jakieś pięćdziesiąt procent, coś tam kurwa się wykmini, nie?
Tak.
I że z tych pieniędzy, co uzbieramy, zarobimy na tym po prostu, no łatwy biznes, nie? Wkręcasz ludziom, że coś tam osiągną, śmieszne to jest, ale a,
Tak.
Łatwy hajsik, nie?
a łatwy hajsik, a i,
Tak.
Na debilach, kurwa.
i będziemy mieli...
Ale co, ty to nagrywasz? Ty to nagrywasz?
Ej, nie nagrywaj tego, ej, gościu! Ty, Wiktor, w ogóle pamiętasz, mieliśmy taki pomysł fajny, żeby sobie trochę podrobić na boku e, z tymi szlugami z Ukrainy.
No tak, tak. No właśnie, ogólnie Rafał, chcielibyśmy się właśnie ciebie zapytać. O, tak.
Żebyś to wszedł z nami, nie?
Od tego chcieliśmy zacząć ogólnie, ale nie chcieliśmy ciebie też urazić y, taką chamską propozycją.
No jakby wam to powiedzieć, panowie, no miałem was za poważnych ludzi, naprawdę myślałem, że tu trochę jakieś większe ambicje tutaj, a to takie coś na lewo, coś takiego, tak cwaniakujecie trochę, cwaniakujecie trochę. Zawiodłem się na was, bo miałem już, yy, już nawet coś, myślałem, żeby z wami, z wami jakieś, tak, mądrzejsze propozycje, nie wchodź mi w słowo.
Jakieś grubsze propozycje.
Yy, yy, nie wchodź mi w słowo, mówię.
Przepraszam, przepraszam, panie Rafale.
Yy, I no zawiodłem się na was, zawiodłem się na was. Przykro mi, nic z tego nie będzie.